Witają się z Państwem Włodzimierz Szaranowicz.
I Dariusz Szpakowski.
Witamy Państwa i zapraszamy na spotkanie towarzyskie, w którym jednak atmosfera już w tej chwili jest mocno podgrzana, bowiem obie strony zainteresowane są dziś zwycięstwem.
Zdecydowanie tak, to bardzo waleczni zawodnicy, zaangażowani w to, co robią. Powinniśmy dziś obejrzeć kawałek dobrej piłki. Brawo, skuteczny odbiór. Alan Smith. Fernando Meira teraz. Ładnie podał. Corradi. Alan Smith. Przejął piłkę. Mocne uderzenie! Groźnie, słupek, ależ bramkarz miał szczęście! Alan Smith. Wspaniale mija przeciwników. Doskonały odbiór. Dobre zagranie. Ładnie przechwycił. Alan Smith. Wspaniałe umiejętności tego piłkarza. Dobry powrót. Corradi! Nie udała się ta sztuczka. Traci tam obrońca. Uderza! Groźnie! Tuż nad poprzeczką. Odzyskują piłkę. To było jedyne wyjście w tej sytuacji. Alan Smith. Ależ krótkie, agresywne krycie. Ryzykownie wygarnął tę piłkę spod nóg. Wyczuł intencje rywala. Alan Smith.
Corradi. Na wysokości pola karnego, jak to rozwiąże? Widać po tym, co prezentuje, że lubi takie samotne rajdy. I rozpoczęcie od bramki.
Jak na razie słabe widowisko. Niewiele okazji i niewiele bramek. W drugiej połowie, mam nadzieję, podkręcą tempo i doczekamy się wreszcie większych emocji.
Bardzo jestem ciekaw, czy powtórzy nam się scenariusz z pierwszych czterdziestu pięciu minut, czy też będziemy świadkami jakiegoś przełomu w tej drugiej połowie. Popatrzmy. Musiał to wybić. Ma do kogo zagrać. Piłka cały czas w grze. Alan Smith ma sporo miejsca. Ledwo powstrzymali ten atak. Bez zastanowienia.
Takiej sytuacji wybronić ten strzał to fantastyczne.
Tym razem znakomicie rozegrany ten rzut rożny. Strata piłki. Dobrze rozwija się ta akcja. Corradi! Odbija, ale to nie koniec. Dobre wybicie daleko do przodu. Można powiedzieć, siła złego na jednego. Alan Smith. To teraz? Co za bramka! Gol!
Można powiedzieć, że to jest przepis na bramkę. Właśnie taki strzał, płaski, mocny. Bramkarz nie ma czasu na to, by sięgnąć.
Są teraz w doskonałej sytuacji. Pytanie, czy będą starali się poprawić jeszcze rezultat? Tak, weszła!
W miarę jak się rozpędzał, widać było, że nabiera coraz większej pewności siebie, a gdy znalazł się już pod bramką, nie było wątpliwości. Musiał paść gol.
No i mamy bramkę, ale wspaniała kontra, wzorowo przeprowadzona.
Wybija, ale wciąż jest groźnie. Dobrze odebrał. Osorio. Teraz strzela! Centymetry nad poprzeczką. Koniec spotkania. Zwycięstwo, na które w pełni zasłużyli. Znakomite spotkanie w ich wykonaniu. Myślę, że należą im się gratulacje.
Grali z ogromną determinacją do końca. Świetne spotkanie, trener musi być dumny. Pokazali klasę, strzelili zwycięską bramkę w ostatnich minutach.
Szkoda, że to już koniec. Czas pożegnania. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.